Siema widzowie, z tej strony Fitek, pierwszy odcinek na komputerze, wcześniej było na laptopie tylko. I dzisiaj jestem w Sol's R N G, mam jednego Celestiala, jak widzicie, i będę odpalał Heavenly Potion dwa. Craft Potion Heavenly, tutaj mam już jedną dodaną, no to Celestial używam, craftuję. Mam Heavenly dwa, nagrywa się, nagrywa, dobra. Zobaczcie, mam Heavenly dwa, Fortune trzy, Lucky Potion i jeszcze może Speed odpalę. No to ja sobie założę Chromatic Exotic. I czekamy, aż będzie Rainy. Pójdę jeszcze po obby, no i ciekawe, ile będę musiał czekać na Rainy. Wy ile czekacie na Rainy, jak y, macie Heavenly dwa na przykład, albo jeden, albo coś takiego. Dobra, nie. Z tym nie umiem w ogóle grać. Napiszcie mi w komentarzu. Ym, to co ja mogę jeszcze zrobić? Jaka jest wasza najlepsza aura, jeśli graliście? Bo moja to Chromatic Exotic, jak widzieliście. I mam czterysta tysięcy rolów, dlatego cooked or cooking. <laughs> Zasubujcie, dajcie lajka na szczęście. No to co? Czekamy na Rainy. Dobra, piętnaście minut i nic. Lecimy z kolejnym piętnaście minut. Dobra, joinałem do randomowego serwera i joinałem w trakcie deszczu, dlatego panika. Dobra, pyk. Pyk, jeszcze to. I lecimy. Nie, nie gadaj, że to jest kometa. Nie. Kometa. Ja... Kie... Ej, czemu... Nie no, kometa, jakie gówno. Musiała być kometa, czyli najgorsza rzecz, którą mogłem pewnie dropnąć. Smutne życie tym Fitka. <laughs> Nie no, żartuję. Dobra, nara widzowie.